Na przegląd współczesnej poezji googlowskiej zaprasza aktor amator Szymon Tadeusz Majewski. Stek jest. Stek jest twardy. Czy stek jest zdrowy? Czy stek jest policzalny? Dlaczego sutek jest twardy? Spałem. Spałem 2 godziny. Spałem z dziwką. Spałem z dziewicą. Za długo spałem. Chcę U. Chcę umrzeć. Chcę urosnąć. Chcę uciec. Chcę umieć zrobić deser. Chciałbym. Chciałbym niemiecki. Chciałbym nie musieć udawać, już wykrzyczeć im w ryj, co mi sprawia ból. Chciałbym nakreślić tego romantyka realizmu. Chciałbym napisać jak pies biegnie. Zakupowe. Zakupowe bestie. Zakupowe szaleństwo. Zakupowe szaleństwo Tesco. Zakupowe love. Byłem. Byłem dowódcą pancernym. Byłem dzikim włóczęgą. Byłem dowódcą Brygady Świętokrzyskiej. Byłem dzisiaj na zabawie, walnąłem se 4 pawie. Ma mnie. Ma mnie w dupie. Ma mnie gęś oraz wężyk. Ma mnie trąba, wąż i łąka, ale nie ma mnie biedronka. Ma mnie trąba, wąż i łąka. Gdybyśmy mieli blachy, to byśmy produkowali konserwy, ale nie mamy mięsa. Gdybyśmy mogli cofnąć nasze akcje jak taśmę, a podczas przewijania patrzeć na nie i śmiać się. Gdybyśmy mieli wyskakiwać z łóżek. Gdybyśmy mieli wyskakiwać z łóżek, to byśmy spali w tosterach.
Chciałbym zatrzymać czas, kiedy patrzę na nią. Chciałbym z tobą pójść, lecz nie umiem stawiać kroków. Chciałbym z tobą. Chciałbym zostać piłkarzem. I po co? I po co nam to było? I po co to wszystko? I po co czytasz komentarze sfrustrowanych miernot, niech się durnie trują jadem, oszczędź sobie tego? I po co tyle pytań? Daniel Olbrychski. On jest. On jest szalony. On jest moim życiem. On jest Biedronką.
Subskrybujcie Super Sama, subskrybujcie ludzie go. Subskrybujcie Super Sama, Super Sam to jest to.